Hejka, kochani. Dzisiaj Was przeprowadzę przez mój najbliższy plan na kilka dni. To będzie krótszy filmik. Po prostu powiem, co jak rozplanowuję i jak mam dużo na głowie. Dzisiaj jest środa, więc mam wolny dzień. Potem będę mieć piątek wolny w następnym tygodniu, więc zawsze w wolne dni sobie pozwalam trochę dłużej pospać i nie robić nic jakby w dzień przed, w sensie, że nie muszę nie odganiać niczego, więc pozwalam sobie ciału odpocząć. Chcę się zacząć uczyć coś koło 13. Jestem już po śniadaniu, jest 12:10, więc jeszcze ogarnę pokój i zacznę się uczyć, bo muszę sobie przypomnieć całki na chemię kwantową, bo jutro robimy listę pierwszą, ale pani powiedziała, że jeżeli ktoś tego nie zrobi, to się nic nie stanie, bo razem będziemy to robić i tłumaczyć sobie. A że ja nie umiem całek, to chcę sobie po prostu dać podstawę. Zobaczymy, czy zrobię cokolwiek z tej listy. Mam nadzieję, że tak. Chcę też zrobić notatki na moje laboratoria, które są dopiero we wtorek, ale to jest ćwiczenie, które mam jako jedyna i jestem drugą osobą, <laughs> która je robi, o ile dobrze patrzę, na całym moim roku, a nie trzecią. Albo piątą. Zależy, ile osób jest w danej grupie, bo to też zależy od osób. Przepraszam, trzecią albo szóstą. Jaką piątą? Bo dwie osoby miały przede mną, w sensie dwa numerki, ale nie wiem, czy te numerki są w innych grupach, więc trzeba by zobaczyć, bo jesteśmy podzieleni na grupy na laboratoria. Chcę to dzisiaj zacząć robić i w piątek mam pierwsze laboratoria z takiego przedmiotu jak techniki analizy analityczne, wybrane specjalne techniki w analizie chemicznej. I muszę tu się z koleżanką dogadać, bo robimy to w parach, co i co do przygotowania, bo ona coś już zrobiła, więc chcę się dowiedzieć, co ja mam zrobić i na czym się skupić i czy coś musimy przygotować. W sumie najważniejsze to jest właśnie chemia kwantowa i ta laboratoria z wybranych technik w analizie chemicznej. Tą z nieorganicznej dobrze by było zacząć, ale jeżeli w piątek zacznę to robić albo w czwartek, też się nic nie stanie, choć miło by było dzisiaj chociaż wydrukować tą listę. A no i mam kolokwium już pierwsze w poniedziałek. Tak, w poniedziałek. Ale to jest coś, co zrobiłam, więc muszę sobie po prostu to przejrzeć, posegregować w głowie, ładnie mówiąc, i sobie przypomnieć. Jest jedno zadanie, którego nie zrobiłam i nie rozumiem, więc muszę do niego usiąść. I też by było dobrze i go to dzisiaj zrobić. Ogółem dzisiaj sądzę, że tak spędzę tak z 4-5 godzin na nauce. W praniu to pewnie inaczej wyjdzie, ale ja też się późno zaczęłam uczyć. Wstałam coś koło 9. Zjadłam sobie śniadanko, pograłam w Simsy, więc jakby to jest tak, że dzisiaj cały dzień spędzam na nauce, bo ja już zrobiłam coś, co mi wprowadziło w dobry humor, bo w Simsy zagrałam. Też się postaram To już jest takie hipotetyczne i to tak bardzo hipotetyczne. Podrukować sobie listy, które mam na poniedziałek, czyli za 4 dni, i zobaczyć, co na nich jest z chemii nieorganicznej i chemii analitycznej. Musiałam sprawdzić, bo mam nad sobą plan. I zobaczyć, czy coś z tego nie rozumiem, bo mimo, że mam kolokwium z chemii nieorganicznej, to pan powiedział, że ono trwa około 15-20 minut, nie więcej, maks pół godziny, tak powiedział, że... Ale wiecie Państwo, 15-20 minut powinno wystarczyć, coś tego, coś między tymi liniami powiedział, więc tą listę na pewno będziemy robić, a na analityczną są tam obliczenia głównie i jednak czasami muszę do literatury sięgnąć, żeby zrozumieć, o co chodzi. Później mam piątek wolny. I to trochę głupio, bo ja nie lubię mieć piątków wolnych, bo przecież cały tydzień mam uczelnię mimo wszystko, a mam treningi w poniedziałek i wtorek. Raczej już w poniedziałki potem nie będę mieć, a będę mieć w... Oj, przepraszam chwilkę. Ale dzięki temu, że mam wolny piątek, odchodzą mi jedne laboratoria do nauki, czyli zostaje mi tylko chemia analityczna i chemia nieorganiczna, a nie trzy. Ogółem zawsze mam laboratoria dwa do przygotowania, a nie trzy, bo tak sobie zrobiłam. Ale mimo wszystko na techniki muszę się przygotować, bo tam pytają. I na nieorganiczną mam wejściówkę oraz dopytują. A na analitycznej mam troszeczkę więcej luzu, bo pani wszystko tłumaczy. Robimy wszystko na zajęciach. I jak to ładnie powiedzieć, on nie pytają, ale warto mieć wiedzę, więc wystarczy po prostu, że na przykład do tego usiądę, przeczytam literaturę i to tyle. I może zrobię jakieś notatki, ale nie muszę się tego uczyć na pamięć. Mogę mieć to wszystko przy sobie, więc jakby I want, więc z tym się nie martwię. Ale no, moje zajęcia, czyli seminaria, na które muszę porobić listy, nie mam środka tygodnia wolnego, które mi to pięknie oddziela. Bo zazwyczaj to tak działa, że w poniedziałek mam dwie listy, a potem w czwartek mam jedną listę i ta środa to jest taką przejściową, że na tej czwartkowej liście mogę się skupić, a teraz tego nie będę mieć. Ale no jakby to też nie jest złe, bo we wtorek i środę mam dosłownie jedne zajęcia i one są od 8 do 12 we wtorek i od 8 do 12:30 w środę. To się może przedłużyć pół godziny w tą dłuższą stronę, ale mogę też skończyć wcześniej doświadczenie i wyjść wcześniej, ale to nie wiem, jak się... Na nieorganicznej się zdarzyło, na analitycznej ponoć się nie zdarza. Jeszcze nie wiem, bo jej nie miałam.
Więc w sumie taki jest plan, żeby dzisiaj porobić, ile mogę, ale też żeby się nie przemęczyć, bo ja naprawdę uważam, że ten jeden dzień, bo ja jeszcze pracuję w weekendy, jest taki idealny dla mnie na regenerację oraz na to, by móc sobie wszystko pozaczynać, żeby po prostu do tego wrócić i sobie odświeżyć, a nie żeby się tego uczyć od zera dzień przed. Jakby ja już się nauczyłam po tamtym semestrze, że nauka dzień przed jest możliwa, ale że wtedy się strasznie stresuję. Teraz też się stresuję, bo nigdy nie wiem, o co dokładnie mnie się dopytają, ale to nie jest tak, że zostawiłam sobie wszystko na dosłownie 14 godzin przed. Tak się nie da już. Jakby na tych listach wcześniej miałam tylko seminaria z matmy i podstaw chemii, na których faktycznie coś musiałam robić, ale na podstaw chemii nasz pan miał takie wyjebongo i miał takie meh, meh. A na chemii robiliśmy wszystkie zajęcia, zadania po kolei i jak ktoś czegoś nie robił, to normalne było się pytać. A teraz jak ja mam jakiś problem na seminarium i się o coś dopytam, to czuję się jak tak trochę idiotka, która w ogóle tego nie usiadła. A to nie jest prawda, bo ja po prostu czegoś nie wiem. I ostatnio jak się o to spytałam pana, to mi kazał iść do tablicy. Ja miałam takie: panie, ja nie wiem, czego ja nie wiem. Ja nie wiem, jak to wyjaśnić. I dosłownie mu to rozrysowałam. On miał takie: a nie, to ty już rozumiem. A ja mam takie: okej, dzięki Bogu. I wyjaśnił mi faktycznie i jestem wdzięczna, ale na podstawach chemii zawsze było tak, że ktoś coś miał zrobione, a tutaj jak się kogoś o coś pyta, to on ma takie: ja też nie do końca to ogarniam. My jesteśmy w nowym semestrze, jeszcze nie wyrobiliśmy sobie tego wszystkiego, żeby wiedzieć wszystko od zaraz, ale mam nadzieję, że się uda. Jakby naprawdę mam nadzieję, że mogę na to liczyć. Tym bardziej, że nie wiem, jak to teraz wszystko będzie wyglądać z nauką i treningami, ale mam nadzieję, że takie dni, właśnie ten wolny dzień, będą takie właśnie dla mnie, żeby ścisnąć trochę, ładnie mówiąc, dupę, moje cztery litery i trochę zrobić, żeby mieć potem luźno, bo jak ja naprawdę pracuję w weekend i mam naprawdę uczelnię nieraz od 8 do 17 albo od 8 do 15, to ja wracam do domu i jestem dead. Like, I'm dead inside. I to się nie da. Więc dzisiaj taka moja pogadanka na temat mojego planu i dlaczego taki plan jest. Bo ja mogłam mieć też opcję planu, żeby mieć 2 dni wolne w tygodniu, a potem żadnego nie mieć i ja uważam, że to nie był mądry pomysł dla mnie. Bo ja bym nic nie robiła. Ja bym miała takie, że jeden dzień jest taki optymalny, bo mogę sobie odpocząć, ale jednak mimo wszystko wiem, że muszę zrobić coś na uczelnię, a 2 dni to bym miała takie, zrobię to w następny dzień wolny. A potem cały tydzień mam zapierdziel. Jakby nie. Mm-mm. Szanuję ludzi, którzy tak zrobili, bo musieli niektórzy, bo nie ma innego wyboru, ale ja nie jestem z tych.
Więc dzisiaj taka mała pogadaneczka. I to jest filmik na następny poniedziałek. A w piątek będę robić następny. Sporo tego powychodziło. No i też wolne dni są po to, żebym mogła z wami pogadać. Jakby na ten moment nikt nie ogląda i nie dziwię się. Ale I'm happy with it. Jakby, bo mogę się wygadać i nie mam żadnych tego konsekwencji. A zawsze warto to zrobić. Jakby, bo daje się Boże, to jest nauka. Też dla mnie, żeby nauczyć się sensownie wypowiadać. Co widzę na przykład w dzisiejszym filmiku, że nie miało sensu i składu. I mam nadzieję, że przeżyjecie. Ale po prostu czasami warto zrzucić coś z siebie. I jak coś powiedziałam, to teraz warto to zrobić, bo czułabym się, jakbym siebie nie trzymała za słowo. A powiedziałam to, a ja nie rzucam aż tak mocno słów na wiatr, żeby coś nagrać i tego potem nie zrobić. Jakby nie. Więc mam nadzieję, że się uda. A Wam życzę miłego dnia i zapraszam do oglądania kanału.